Z nerwów, bo człowiek nie śpi. Czystej, to ja jestem w takiej sytuacji, że po prostu pociąg będzie jechał koło mnie.
Co Państwo zrobicie, jak się okaże, że ta inwestycja ruszy i że tędy pójdą tory?
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, my nie wiemy.
Te rozmowy zarejestrowaliśmy w ubiegłym roku. Dziś sytuacja wielu z tych osób, które wtedy żyły w niepewności, zmieniła się, bo na początku lipca Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska wydała tak zwaną decyzję środowiskową, która otwiera drzwi budowniczym Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Czy do tej decyzji były jakieś odwołania, jakieś zastrzeżenia?
Dotychczas wpłynęło do nas kilkanaście odwołań od tej decyzji i te odwołania są systematycznie przekazywane do Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska, który jest właściwy do tego, aby te odwołania rozpatrzyć.
A czy te odwołania wstrzymują rozpoczęcie tej inwestycji?
Na wniosek inwestora w decyzji został nałożony rygor natychmiastowej wykonalności, co oznacza, że mogą być prowadzone na jej podstawie, jeżeli zostaną wydane następcze decyzje, prace.
Jak rok temu byłem u pana, to pan był w wielkiej niewiadomej. Nie wiedział pan, co będzie. Dzisiaj jak jest?
No, w tej chwili mamy decyzję środowiskową.
Co to dla was oznacza?
Dla mnie to już można powiedzieć pomału opakowanie się. To, co w tej chwili się dzieje,